Witam serdecznie. Połowa listopada już za nami. Noce były dość mroźne, jak do tej pory, i nie zachęcały do wizyt, do porannych wizyt w lesie. Ale dziś postanowiliśmy spróbować szczęścia, no bo zobaczcie, pogodę mamy w miarę sześć stopni. Dziś się ociepliło, bo, bo ostatni tydzień to tak było po jeden dwa stopnie. No i co? Wybraliśmy się na kolejny wypad do lasu. Miejmy nadzieję, że będzie szczęście i coś znajdziemy. Kochani, maszeruję już dobre dwadzieścia minut. Obszedłem swoje miejsca i, i niestety nic nie było. Poszedłem więc dalej i moim oczom ukazało się takie oto coś. Widzicie już to? No zobaczcie, jaki fajny, piękny prawdziw. Przywraca nadzieję na dzisiejsze zbiory. No jaka piękna sztuka. Zobaczcie, jak on tu sobie sam stoi i pięknie wygląda. Kolor piękny. No, no naprawdę, zaraz zobaczymy pod kapeluszem, co będzie, ale miejmy nadzieję, że on jest zdrowiutki. No pokaż się, prawdziweczku. No, noga całkiem, całkiem. Nie no, zobaczcie, spód kapelusza nie nadjedzony. Noga sztywna. Także no, być może coś jeszcze będzie, choć nie na pewno. Miejmy nadzieję, że tak. Mamy kolejnego fajnego podgrzybka. Zobaczcie, jak sobie tutaj pięknie stoi. Także, także kochani, jest nadzieja, że, że coś jeszcze jest, że to taka końcówka sezonu, a coś znajdziemy. Zobaczcie, jak on wygląda. Fajny, mokry. Pokaż się, podgrzybeczku. Pokaż się, podgrzybeczku, jaki ty masz spód kapel. No to to jest zdrowizna, zobaczcie. Taki podgrzybek, coś, coś, coś naprawdę wspaniałego o tej porze roku. Jak na połowę listopada i taką pogodę, jaką mamy za sobą, to jest kawał zdrowego podgrzybka. Zabieramy. Zaczyna się coś pojawiać, także końcówka tego sezonu może zakończyć się całkiem fajnie. No zobaczcie na tego prawdziwa. Nie cieszy oko, tu taki troszeczkę, troszeczkę zjedzony, ale na suszenie będzie całkiem fajny. No zobaczcie, tak już, no i chyba, chyba już byłeś zmrożony. Już to zimno dotarło do ciebie. No pokaż się, kolego. Ale, ale patrzcie, spód kapelusza co, no, wydaje się naprawdę zdrowym grzybem. Do suszenia taki, ale to, to już widać, że to jest przynajmniej u mnie w Kielcach, to już jest końcówka sezonu. To już są takie tacy, tacy nie, niedobitkowie. Zabieramy.
Uwierzcie mi, że przerwa na kawę w takich warunkach, w takim miejscu smakuje naprawdę fantastycznie. Uwielbiam robić sobie takie, takie przerwy, bo po prostu no, takie chwile powinny być na każdym spacerze w lesie. Uwierzcie mi, wszystko, ale to dosłownie wszystko, co zabiorę do lasu, nawet zwykła woda smakuje lepiej w takich pięknych warunkach. Trzeba się cieszyć jak najdłużej tym, że jeszcze jest ciepło i można przyjść odpocząć w lesie. Cała nadzieja w pięknych podgrzybeczkach. Zobaczcie, tu jest podgrzybek numer jeden, młodziutki, fajny, chyba raczej zdrowy. No zobaczmy go. Tak, zobaczcie, tak oto wygląda sobie ten podgrzybeczek. Bardzo ładny. I tutaj zaraz, zobaczcie, jest pan podgrzyb numer dwa. To tamten jest dużo większy. Zobaczcie, jak wygląda. Widzicie już, jaki fajny, fajny, duży podgrzybek. Nie, czy to jest... To nie jest podgrzyb. Oj, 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 jak ja się pomyliłem. To jest prawdziw. No zobaczcie. Ale ładny. No, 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 zaczyna się robić dobrze. Kancia pory, piękna sprawa. Zabieramy. Nagram wam jeszcze raz, bo zapomniałem tam, jak się nazywa. To jest borowik ceglastopory. Wypadło mi po prostu z głowy. Ale patrzcie, jakie piękne kolory. Ta czerwień. Naprawdę piękna sztuka. I zdrowiutki. Kolejny mały podgrzybek. Tym razem tutaj schował się przed nami. No, zobaczcie, także na darmo do tego lasu jednak nie przyjechałem. Kilka grzybków będzie. Tak oto wygląda. No pokaż się podgrzybeczku. Ajajaj. No zobaczcie, jaki fajny kolor. Młodziutki, piękniutki. Robimy szybki test. Zrobimy szybki test. Czy sinieje, dotkniemy. No i zobaczcie, na naszych oczach. Dobra, tak, to jest siniak. Moja babcia by była zadowolona, że robię test na siniaka. Dobra, zabieramy i idziemy dalej.
Oj, co my tu widzimy? Ale fajniutki. No kochani, chodźcie zobaczyć go razem ze mną. Prawdziweczek. Oj tak, no i on chyba nie jest taki, nie jest taki wiekowy. No zobaczcie, jak on tu fajnie wygląda. W takim pięknym miejscu. Na pierzynce z liści. No pokaż się, kolego. Cio, ajaj, jak się mocno trzyma. No zobaczcie, jaką miał nogę, ma konkretną. A pod spodem, pod spodem zdrowizna. No wiecie co, no jak takie grzyby jeszcze są, on nie wygląda naprawdę źle. Popatrzmy, może tu coś jeszcze będzie. Bo prawdziweczki sami wiecie, że lubią, lubią rosnąć parami i nie tylko. No ale tu chyba już nic nie ma, to jest samotny wilk. Tak oto wygląda. No zobaczcie, całkiem fajny. Mamy kolejnego przedstawiciela, pana borowika ceglastoporego. Tak mi się przynajmniej wydaje. Zaraz zobaczymy razem. Ale tak, to jest chyba, nie chyba, ale na pewno borowik ceglastopory. Patrzcie, jak on pięknie wygląda w swoim środowisku. Nie odróżnia się niczym od tych grzybów. Od, od tych liści. Haha, z wrażenia aż się pomyliłem. Patrzcie, w takich pięknych, w takiej pięknej scenerii go znalazłem. Czyli jeszcze coś dzisiaj trafiłem, kochani. Nie jest tak źle. No pokaż się, borowiczku. Tak, to jest borowik ceglastopory. Ale ładny. Zamkniemy grzybnię. Czyli jeszcze, jeszcze coś rośnie w Świętokrzyskim. No zobaczcie. Aj, te kolory jesieni. Piękne. Zobaczcie, jakie jeszcze piękne maleństwo znalazłem. Także wiecie co, no to jest najmłodszy przedstawiciel prawdziwków w dzisiejszych zbiorach. Zobaczcie, jakie maleństwo. Beczułka, taka wręcz, no rozmiar powiedziałbym wrześniowy, tak jak grzyby się zaczynają. Ale fajny. No nie spodziewałem się, że jeszcze taki ładny grzybek będzie. No pokaż się, kochany. Aj, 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 jak ty mocno siedzisz. No i teraz pokaż się, będziemy cię podziwiać. Ale maleństwo cudowne. Hmm, hmm, hmm. Idealny. To wiecie co, naprawdę się nie spodziewałem, że jeszcze coś takiego dzisiaj będziemy razem oglądać. Taki kapelusik. Potem, ale czuć, wiecie, wiecie co, że, że taki masywny bardzo jest, zdrowy. Dobra, zabieramy.
Mamy kolejnego przedstawiciela, to jest bodajże, jak z daleka widzę, borowik ceglastopory, choć nie jestem pewien, powiem wam do końca. Zobaczcie, widzicie go już razem ze mną? Tu sobie stoi. Tak, to jest chyba borowik ceglastopory. Albo? Nie, no nie wiem, sam cały czas. No ciężka identyfikacja. Co to? Nie no, ceglastopory, tak. Bo tu już z drugiej strony, zobaczcie, pokażę wam czerwony odcień, widzicie? Ale dobra, chodź nam się pokaż, kolego. Oj, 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 oj. Nie, to jest... To jest prawdziw. Nie no, już sam nie wiem, wiecie co, no zgłupiałem, powiem wam. Pierwszy raz taka ciężka identyfikacja, no ale... Nie no, ceglastopory, oderwiemy tu kawałek. Tak. Tak, to jest prawdziw ceglastopory, tylko jakiś taki, wiecie co, zmarznięty chyba. I dlatego nie mogłem... No widzicie, tutaj to, to czerwo, ta czerwień jest. I jeszcze jest młody i zmarznięty, tak, także tak ciężko było go zidentyfikować. W bardzo pięknym miejscu, na środku drogi, stoi sobie kolejny, tak, to jest pan Podgrzybek. Zobaczcie, jak on się tu wkomponował. Prawie go w ogóle nie widać. Ale to, że stoi na środku drogi, został wypatrzony przez nas. Zobaczcie, teraz z boku chyba się pokaże. Jest. Pan Podgrzyb. No pokaż się tu nam. Co ty jesteś za grzybek? Ajajajajaj. O, już jakiś taki wiekowy. Kapelusz mocno wywinięty do góry. Ale sztywna, mocna noga. Kapelusik z góry. No jak liść z daleka. Powiększy dzisiejszą kolekcję podgrzybków. Kochani, wracam sobie pomału w kierunku, w kierunku auta i moim oczom ukazało się jeszcze coś tak wspaniałego. Zobaczcie, no to chyba będzie prawdziw tego odcinka. Ale ładny. Mhm. A pokaż nogę, kolego. No piękny, młodziutki. Zobaczcie, jak on wygląda. No chodź, pokaż się. Ajajaj, wyłaź. Ale już widzicie, to chyba mróz tak na niego podziałał, bo taki dziwny kolor. On już jest delikatnie przemrożony. Także tak jak mówię, no to już być może ostatnie grzybobranie w tym sezonie. Ale bardzo ładny prawdziw. Dzięki, że zostaliście ze mną do końca. To chyba było ostatnie grzybobranie w tym sezonie, bo powiem wam, że już te niskie temperatury no nie pozwalają rosnąć nowym, młodym grzybom i no nie ma się co dziwić, no mamy połowę listopada. Zobaczcie, co udało się znaleźć dziś podczas tego dwugodzinnego spaceru.
Nie wygląda to zbyt okazale, ale no zawsze są jakieś, jakieś ładne grzyby do suszenia. Zobaczcie, no ten jest naprawdę bardzo fajnym, młodym prawdziwkiem. Ale teraz na spacery i na palenie kalorii będę wychodził do, do miasta. I chyba odłożę moje wiadereczko do piwnicy w oczekiwaniu na, na kolejny sezon. Pozdrawiam serdecznie i dzięki za oglądanie.